ProTracker w pierwszej swojej wersji działał w rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście pięćdziesiąt sześć pikseli, pewnie byłoby to lepiej widać. Natomiast te systemy neoamigowe, o których wspomniałem, no oczywiście wykorzystują zwiększone możliwości nowego sprzętu. A uboczną zaletą tego jest to, że w, po prostu w tych nowszych programach pracuje się wygodniej, bo więcej widać, więcej zapisu muzycznego jest widoczne naraz, co ułatwia pracę. A tutaj widzimy osiem ścieżek jest w tej chwili, jeszcze by się kilka zmieściło. Ja odpalam ten program również na monitorze Full H D, wtedy jest dwadzieścia ścieżek, pracuje się jeszcze wygodniej. Jeżeli już jesteśmy przy ścieżkach, tak jak wspomniałem, możliwości ProTrackera były determinowane możliwościami sprzętowymi Amigi, ponieważ no, zda-, zdajemy sobie sprawę, że przy procesorze, który miał siedem megaherców, niewiele z tym dźwiękiem już programowo można było zrobić, więc siłą Amigi było to, że te cztery kanały dźwiękowe były obsługiwane w ogóle bez pomocy procesora. Procesor tylko, że tak powiem, mówił układom, skąd mają te próbki dźwiękowe pobierać i z jaką głośnością, a reszta robiła się niejako sama. W związku z tym odtwarzanie modułu ProTrackera czterokanałowego praktycznie nie obciążało procesora, co było oczywiście świetną sprawą dla autorów gier przede wszystkim. Wiadomo, że gry to programy, które wyciskają z komputera no wszystko. W związku z tym, a muzyka w grze no pełni, nie oszukujmy się, z reguły rolę pomocniczą, więc jej odtwarzanie nie powinno w miarę możliwości obciążać komputera. Jest to jeszcze bardziej istotne w przypadku dem, czyli programów demonstracyjnych. No tam autorzy tych programów oczywiście robili z komputerem takie rzeczy, że nawet sami jego projektanci czasami byli w ciężkim szoku. Więc fakt, że odtwarzanie modułów protrackerowskich nie zajmowało praktycznie czasu procesora, był bardzo cenny. Z drugiej jednak strony, no muzycy na pewno czuli się w pewien sposób ograniczeni tym, że mają do dyspozycji tylko cztery kanały dźwiękowe. W zasadzie każdy utwór muzyki, czy to klasycznej, czy to nowoczesnej, no ma tych instrumentów grających jednocześnie więcej niż cztery. Oczywiście obchodzono to w różny sposób, na przykład robiąc tak zwane sekwencje, czyli wstępnie na przykład tworząc takt perkusyjny na czterech kanałach. Następnie ściskano to niejako w jeden kanał i później szło to na jednym, a pozostałe trzy nadal pozostawały dla linii melodycznej, basu i tak dalej, i tak dalej.
To się odbywało oczywiście kosztem jakości. Następnym krokiem w momencie, kiedy oczywiście Amiga rozwijała się, pojawiła się Amiga tysiąc dwieście z mocniejszym procesorem. Później pojawiły się akceleratory, czyli karty turbo z jeszcze szybszymi procesorami. Pokusa zaprzęgnięcia procesora do obróbki tej muzyki stawała się nieodparta, tym bardziej, że producenci Amigi, czyli firma Commodore, nie rozpieściła muzyków, ponieważ we wszystkich kolejnych modelach Amigi układy dźwiękowe pozostały bez zmian. I w tym momencie oczywiście konkurencja, czyli komputery P C nie stały w miejscu. Pojawiły się coraz lepsze karty dźwiękowe z dźwiękiem szesnastobitowym i tak dalej. Często też były to karty wielokanałowe, powiedzmy trzydzieści dwa kanały, to nie była żadna rewelacja już. W związku z tym no, tutaj Amiga zaczęła przegrywać. Zatem zaczęto nadrabiać niedostatki układów dźwiękowych mocą procesora. Tym bardziej, że o ile muzyka użytkowa, czyli muzyka ilustrująca gry i dema, w zasadzie no, nadal pozostawała w kręgu ProTrackera i tych czterech kanałów, o tyle muzycy chcieli też tworzyć muzykę, używać Amigi po prostu jako narzędzia do tworzenia muzyki jako takiej, czyli to, że program muzyczny obciąży im Amigę w stu procentach, nie było problemem, ponieważ to było jego głównym zadaniem w tym momencie, a muzyka była na przykład później zgrywana, czy to jeszcze kiedyś powiedzmy na kasety, czy też na taśmy, później już do formatów cyfrowych. Zatem pierwszym takim krokiem wykorzystania procesora było zwiększenie liczby kanałów do ośmiu. No to było dość proste, bo wystarczyło dwa kanały zsumować, podzielić przez dwa. Ja tu tak, przepraszam, bo trochę w asemblerze, w asemblerze zaczynam mówić, ale będę się starał nie wchodzić zbyt głęboko w matematykę. Tak więc było osiem kanałów, czyli każdy ka-, dwa kanały były dodawane do siebie, dzielone przez dwa i wpychane w jeden kanał. Oczywiście to już był znaczny skok, yy, znaczny skok w obciążeniu procesora, bo yy, w ProTrackerze, jeżeli mamy dźwięk, to po prostu każemy, dźwięk zaczyna się w danym miejscu w pamięci i później już cała reszta odbywa się bez udziału głównego procesora. Sprzęt się tym zajmuje, natomiast jeżeli te kanały są sumowane, to każda próbka dźwięku, a których jest co najmniej kilkanaście tysięcy w ciągu jednej sekundy, musi zostać zsumowana i podzielona, czyli ten procesor już naprawdę ma co robić. A były takie programy właśnie Octamed na przykład, czy też y, protoplasta mojego programu DigiBooster jeden siedem. To były programy pracujące w ośmiu kanałach. Długo nie trzeba było czekać, w miarę gdy coraz mocniejsze procesory na Amidze można było używać, tych kanałów zaczęło być coraz więcej.
No i można powiedzieć, że takim jednym z programów, które poszły najdalej, był DigiBooster Professional, tak to nazwano troszeczkę z marketingowym zajęciem, zacięciem. W wersji, tam doszła wersja do dwa dwadzieścia jeden, on miał teoretycznie przynajmniej pozwalał na sto dwadzieścia osiem ścieżek, no to już nawet dla profesjonalnego muzyka jest dość dużo. Rzadko się zdarza, że aż tyle trzeba wykorzystać. No, poniekąd też rzadko się zdarzało, że ktoś miał Amigę na tyle mocną, żeby naprawdę tyle kanałów mógł puścić. Yy, natomiast yy, ten program przestał być praktycznie rozwijany w roku dziewięćdziesiątym bodajże ósmym, jeszcze wychodziły jakieś drobne poprawki. Program DigiBooster pisany był przez Polaków, braci Tomasza i Waldemara Piastów. Oni ostatecznie zdecydowali się sprzedać prawa do tego programu niemieckiej, a firmie to może za dużo powiedziane, grupie dwóch osób de facto w tej chwili, A P C and T C P. To był taki klub komputerowy kiedyś niemiecki, później była taka firma, oni się zajmowali dystrybucją oprogramowania i tak dalej. W roku dwa tysiące siódmym spróbowali reaktywować ten program, ponieważ no, ogólnie jest taka teraz fala powrotu do retro nieco. No i szukali programisty, który by się tego podjął. No, tak z ciekawości troszeczkę zgłosiłem się i okazało się, że byłem chyba jedynym kandydatem. Fakt, że poprzednia wersja programu była pisana przez Polaków, w związku z czym komentarze w kodzie źródłowym były po polsku, też pewnie nie był bez znaczenia. <laughs> Także muszę przyznać, że ja z tego kodu niewiele skorzystałem, ponieważ program DigiBooster dwa był napisany w assemblerze. To po prostu no, był jed-, jeden wielki kawał, jeden megabajt kodu w assemblerze. Niewiele z tym można było zrobić. Poza tym, tak jak wspomniałem, te systemy neoamigowe, czyli MorphOS, Amiga O S cztery, AROS, nie będę tu już tematu rozwijał, bo to będzie na, na kolejnym spotkaniu z tego cyklu. One pracują na innych procesorach, w związku z czym kod w assemblerze jest bezużyteczny dla nich. W związku z tym de facto DigiBooster trzy został przeze mnie napisany od zera w języku C. Dzięki temu jest, stał się znacznie bardziej przenośny. Jest wersja na MorphOSa, którą tu właśnie widać, jest też wersja na Amiga O S cztery. No i dzięki temu, że pracuję na tych nowych, nowych maszynach, różnica mocy obliczeniowej jest kolosalna. Ja dla przykładu mogę powiedzieć, że do dyspozycji mam moc obliczeniową na tym urządzonku, które tutaj stoi. W porównaniu z Amigą, z procesorem zero trzydzieści, czyli już taką dość dobrze dopaloną, moc obliczeniowa, jaką dysponuję, to jest dziesięć tysięcy razy większa.
To, to po prostu jest, pokazuje, jaka jest skala i co z dźwiękiem można zrobić na takim urządzeniu, a co można zrobić na procesorze zero trzydzieści. Dlatego ten program jest oderwany już od sprzętu audio. On ma cała synteza dźwięku, czyli cały, cały kod, który tworzy muzykę, jest programowy. Dzięki temu też mogłem napisać odtwarzacz, przenośny tak zwany odtwarzacz modułów w formacie DigiBoostera, który został skompilowany no praktycznie na, na wszystkie bliżące się systemy operacyjne. Wiem, że działa na pewno pod Windowsem, zarówno trzydziestodwubitowym, jak i sześćdziesięcioczterobitowym, macOS, Linux na rozlicznych platformach, czyli PowerPC, ARM, Intel. Też jest, został przeportowany na Androida i na iOS-a. Czyli jeżeli w tym programie stworzymy jakąś muzykę, to pod, później możemy w tych wszystkich systemach operacyjnych ją wykorzystać. I tu wracamy też do ProTrackera, ponieważ najnowsza wersja tego programu, która, no można powiedzieć, dzisiaj ma swoją premierę, bo mam, mam wersję demo na pendrive'ie, jakby ktoś chciał ją sobie, że tak powiem, pozyskać, to zapraszam. Mimo że ten program oczywiście ma mnóstwo kanałów, efekty dźwiękowe bardzo, bardzo, znacznie bardziej rozbudowane niż ProTracker i tak dalej, i tak dalej, to okazało się, że jedną z najbardziej pożądanych przez użytkowników cech, jakiej nie było w wersji trzy zero, jest właśnie import modułów w formacie ProTrackera, czyli y, można oczywiście rozwijać, wykorzystywać sprzęt, ale ProTracker wciąż jest królem, można powiedzieć w ten sposób. Y, to co, może coś sobie puścimy ciekawego. Ja tutaj mam taką dość, y, dość sporą kolekcję, no przynajmniej wydawało mi się, że mam. Trzeba się wspomóc nośnikiem U S B. Tutaj mam taką małą kolekcję co lepszych modułów polskich twórców. Przede wszystkim, znaczy głównie polskich, nie tylko. No i cóż, tutaj na przykład klasyk sceny muzycznej w Polsce, czyli Extend. Coś może sobie puścimy na początek. Zobaczymy, jak tu mamy poziomy głośności, żeby nam nie huknęło tego. Nie, chyba dobrze jest.
To taka ciekawostka jeszcze, można sobie obejrzeć ten dźwięk. Nie ma niestety znanych z ProTrackera słynnych skaczących barów tęczowych, ponieważ no tutaj jest tak, że te mocniejsze systemy pozwalają na wiele, ale z drugiej strony niektóre rzeczy jest zrobić bardzo trudno. Właśnie te skaczące, słynne tęczowe bary były robione z wykorzystaniem sprzętu Amigi i zrobienie ich na systemie bardziej współczesnym no, okazało się, że dość trudne. Ale myślę, że takie skaczące oscyloskopy też nie wyglądają najgorzej. No co można powiedzieć o tym imporcie ProTrackera? On po prostu działa. Ja musiałem się nieźle wgryźć, że tak powiem, w tajniki, w tajniki ProTrackera, ponieważ, co za chwilę pokażę, wiele modułów muzycznych nie tylko, że tak powiem, jest dla naszych uszu, dla naszych uszu, ale również dla oczu, ponieważ twórcy tych modułów wykorzystują komendy do tworzenia efektów wizualnych również. Przykładowo mam tutaj taki moduł. Ten, ten, który widzimy, jest z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, więc to jest już historia. Natomiast wciąż ludzie piszą. To znany być może części z Państwa moduł, a tutaj się autorzy pomylili, napisali dwa tysiące sto cztery. Nie jest to moduł z przyszłości, oczywiście to jest moduł napisany w tym roku na amigowe, nie tylko amigowe, ale komputerowe party Revision. To jest jedno z największych party na świecie. No i tutaj można po pierwsze posłuchać, co można wycisnąć z, z czterech kanałów. No a po drugie troszeczkę pooglądać, bo tutaj ta ścieżka komend, że tak powiem, ona, która z reguły przesuwa się po prostu płynnie i jednostajnie do przodu, tutaj wykonuje różne dzikie harce. Ten moduł jest na tyle duży, że niektóre Amigi mają za mało pamięci, żeby go odtworzyć. Oczywiście użycie systemu neoamigowego ma tą zaletę, że tutaj tej pamięci są całe hektary i yy, przyznam, że ten moduł był właśnie jednym z modułów, które służyły mi do testów importu tego formatu i musiałem troszeczkę pozmieniać w silniku odtwarzającym, żeby ogólnie moduły ProTrackera były odtwarzane poprawnie, no ale tak jak powiedziałem, król jest tylko jeden i <laughs> czy mi się podobało, czy nie, to musiałem, yy, musiałem się dostosować. Tu warto właśnie, nie wiem, czy te efekty wizualne będą widoczne dobrze tam przez kamerę.
Może przestanę trochę gadać i po prostu posłuchajmy i popatrzmy.
Professional tracker, progressive pattern hacker, thirty-one samples and dirty subject matter. We got that Amiga vision. Better bring your homework, boy, cause this is revision. Professional tracker, progressive pattern hacker, thirty-one samples and dirty subject matter. We got that Amiga vision. Better bring your homework, boy, cause this is revision. Vision, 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 vision. Yeah, we got the stank, rocking all night to the pattern skank, digging deep in the sample bank, can't leave nothing blank. Trample the tracks like a battle tank, tracking in our sleep like androids counting sixty-four electric sheep. You can find us in the demo scene, proud and raw, surrounded by Amigas and sixty-fours. One bit, two bit, three bit more, seven bit, eight bit, no more. We be making a play with eight beat projects at six four K, main aim to win the day. Bitch off and head off and ragamuffin, never stopping, track smashing, noise catching, get the beat cracking. One more thing left before you go cracker. Out to the hackers, revisions of cold crackers.
No, takie właśnie zabawne połączenie skreczowania dźwiękowego ze skreczowaniem wizualnym.
Professional tracker, progressive pattern hacker, thirty-one samples and dirty subject matter. We got that Amiga vision. Better bring your homework, boy, cause this is revision. Professional tracker, progressive pattern thirty-one samples of dirty subject matter. We got that Amiga vision. Better bring your homework, boy, cause this is revision. Vision, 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 vision. Hoffman breaking up the tracks with day tripper filling in the gaps. Listen up, kids, a fact. The demo scene ain't dead. It's just you can't read the code. Better get it in your head before the deadline's closed. Text the form. The fact of the matter is, no matter you were stopped then before you were born. So listen up before you go back and shout out to the hackers, proficient of all trackers.
Tak to właśnie brzmiało. Z tym, że y, oczywiście y, słuchając czy wręcz oglądając moduły z ostatnich copy parties można odnieść wrażenie, że to jest taki właśnie trend ostatnio na łączenie efektów dźwiękowych i wizualnych, ale to wcale nie jest... W Polsce byli ludzie, którzy robili to już dawno. Na zakończenie, myślę, mojej prezentacji cofniemy się dwadzieścia lat wstecz w czasie i zmienimy zupełnie klimat muzyczny.
A będzie konkurs?
Konkurs. Myślę, że będzie. Jakieś, trud-, jakieś trudne pytanie zaraz wymyślimy.
Przeliczenie z binarnego na szesnastkowy. To z dwójkowego na szesnastkowy.
To proponuję, żebyśmy obejrzeli, posłuchali niezbyt długiego modułu Dreamera z dziewięćdziesiątego trzeciego roku z serii Light and Sound. Dreamer jest muzykiem znanym z tego właśnie, że zmuszał ProTrackera do różnych ostrych wygibasów. W międzyczasie, zanim moduł się skończy, opracuję jakieś trudne pytanie, no i zadam je Państwu, zobaczymy, jak sobie poradzicie. A tymczasem yy, muzyka, można powiedzieć, symfoniczna w pewnym sensie.
No i tutaj, jak widać, można skomentować, że jak widzieliśmy w niektórych patternach mieliśmy miota nim jak szatan. No i styl jest taki, można powiedzieć, niezbyt kojarzący się z Amigą, chociaż na przykład była taka gra Agony bodajże. Tam była właśnie też muzyka w takim podobnym orkiestrowym stylu. No i cóż, miało być trudne pytanie, więc pytanie będzie może nie tak bardzo trudne, więc kto, kto szybciej decyduje kolejność zgłoszeń. Na początku prezentacji wymieniłem trzy najważniejsze systemy neoamigowe, no i proszę o podanie nazw tych systemów. Kto, kto wie pierwszy, podnosi rękę.
Ale najnowszych wersji, czy...
Znaczy nie, chodzi mi o nazwy samych systemów, nie chodzi mi o wymienienie jakiejś tam wersji, że tam siedem kropka dziewięć czy coś takiego, to już...
O S cztery Morphos Aros.
No zgadł ten pan. Ale on już jedną nagrodę dostał, to mi się nie należy.
To ja odstąpię drugą też.
<laughs>
On też wiedział i podniósł ze mną.
Jeszcze nie dostał. On jest pełnoletni?
Ja mam, ja mam, ja mam,
Nie! Gdzie?
Nie musi.
ja mam słabszy refleks niż kolega niestety, to też wiedziałem.
No, no, za, no zawsze, zawsze możemy trochę utrudnić i po, prosić o podanie wersji, tylko że jeden z tych systemów w zasadzie nie posiada czegoś takiego jak wersję.
Tak, tak, to niekoniecznie.
On jest w wersji alfa, beta czy gamma?
<laughs>
Kappa.
Także, no jeżeli, jeżeli kolega na przykład uzupełni wers- odpowiedź wersjami tych dwóch systemów, które je posiadają,
No trzy siedem i cztery jeden.
no bardzo dobra odpowiedź. A cztery jeden U ile?
pięć albo sześć.
Pięć albo sześć.
Bardzo dobrze, sześć dokładnie. Także myślę, że zapracował na nagrodę. No cóż, to myślę, że y, ja już na tym będę kończył. Y, zapraszam tutaj nas, następnego prelegenta, który nam trochę opowie, jak to Amiga z MIDI współpracuje. Przy okazji wróci też do korzeni, już te, te jabłkowe ogryzki posprzątamy tutaj z blatu i Amiga wróci na podium. Także dziękuję za uwagę.
No, Krashan na rzutniku wczoraj okazało.